Cześć, z tej strony Kopalnia Krwawych Diamentów, a z tamtej strony
Ciężko pogryziony z kanału Sezon na Komary.
współczuję. Montujcie moskitiery, chyba że wychodzicie z domu, to może takie stroje pszczelarskie są rozwiązaniem.
Chodzić moskitierze. A wy oglądacie wbrew pozorom kolejny odcinek Szybkiego Strzału, czyli szybkiej dyskusji na bieżące tematy, gdzie decydujemy po prostu któregoś dnia, hej, może nagramy odcinek na, na jakiś bieżący temat, co ty na to? O, może nagrajmy, tak, tutaj, mhm, mhm, i nagrywamy.
Nagraliśmy. Tak, dzisiaj porozmawiamy sobie o dosyć frapującym oświadczeniu zespołu Kult. Powiecie sobie, hej, ale to, to przecież zespół dla niekoniecznie metalowców, ale hej, jednak mają ogromny zasięg, zajmują się muzyką rockową. Kazik jest mimo wszystko jednym chyba z ważniejszych tekściarzy polskiej sceny i jakieś wybryki na starość chyba mu tego tytułu nie powinny odbierać.
Minął rok ponad, od kiedy Kazik rozwalił trójkę, raczej popchnął, dokonał tego ostatniego popchnięcia. Zyskał wtedy przychylność mediów, głównie tych prywatnych, niepublicznych. Coraz częściej zaczęły one zapraszać go w swoje progi, coraz częściej zaczęły go pytać o, o zdanie jako takiego, jako takiego specjalistę od buntu. No i otworzyła się puszka Pandory. Puszka Pandory, która oprócz rubasznych piosenek puentujących rzeczywistość, w której lider kultu się znajduje, wypuściła na światło dzienne również jego przemyślenia. Przemyślenia wujka, który również przy wigilijnym stole upatruje komunizmu.
Kazik jakby centrystą był od dawna. Jak ktoś śledził jego poczynania, to zawsze tam on prezentował taką postawę, wiesz, że jest po stronie prostego, powiedzmy, człowieka, przeciętnego Kowalskiego. Nie chce się angażować za bardzo w spory polityczne, tak żeby być po którejś ze stron, ale jest tym adwokatem właśnie, właśnie Kowalskiego. No i niestety w ostatnich latach ten centryzm um, stał się pozycją, mam wrażenie, coraz mniej wygodną. Zresztą jak siedzicie okrakiem na płocie, to prędzej czy później coś wam się w coś wbije i wydaje mi się, że to zaczęły być tego trochę symptomy. Dlatego trochę z rozbawieniem obserwowałem z jednej strony histerię, że jak to przecież Kazik yy, skrytykował Kaczyńskiego, to chyba powinien być po naszej stronie, prawda? My też nie lubimy Kaczyńskiego. Na pewno ma w innych kwestiach również takie same poglądy jak my. I nagle halo?
Okazuje się, że nie.
Halo? O co chodzi? Nie tak się umawialiśmy. Panie, Kazi- Panie Kazimierzu, pan, pan, pan... Nie, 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 już wystarczy.
No i ostatnio znowu się zrobiło o nim głośno, nie tylko przy okazji jego ostatniej płyty, która wcale nie jest ostatnią płytą, ale tylko została nazwana ostatnia płyta, żeby się lepiej sprzedać, ale również za pośrednictwem między innymi swojego, a raczej kultu oświadczenia na Facebooku grupy. Można my tam przeczytać, że, cytuję, w związku z tym, że zaczynają pojawiać się pogłoski o koncertach i festiwalach przeznaczonych tylko dla zaszczepionych, chcemy opublikować w tym miejscu naszą decyzję. Grupa Kult nie bierze udziału w koncertach, na które będą wpuszczeni tylko ludzie zaszczepieni. Apartheidowi mówimy zdecydowane nie. Chcemy łączyć, a nie dzielić. Posypała się lawina, może nie tak duża jak w przypadku wypowiedzi pani aktorki z Klanu w ostatnim czasie, ale również, bo na kilku poziomach ta wypowiedź jest, jest interesująca. Zaczęło się prawdopodobnie od oświadczenia festiwalu Fest Festival Chorzowskiego, który ogłosił, że edycja w tym roku tak, odbędzie się, nie będą czekać do dwa tysiące dwudziestego drugiego jak chociażby O F F, ale będą wpuszczać na teren festiwalu przede wszystkim osoby zaszczepione z oświadczeniem, że są zaszczepione. Oczywiście, jak możemy się spodziewać, reakcje były różne. W ten sposób prawdopodobnie właśnie swoją reakcję wyraził lider kultu, a, a, albo też sam kult, bo jak możemy zobaczyć tutaj na grafice, na zdjęciu towarzyszącym temu oświadczeniu, jest na nim cała, cała grupa.
Zastanawiam się właśnie, czy słowo apartheid najpierw lepiej jest rozebrać, czy od, z tym dzieleniem i łączeniem ludzi. Jak myślisz?
Może z dzieleniem i łączeniem, bo ten apartheid to jest temat, hmm, ten królik jeszcze głębiej się zanurza w tą swoją norę. E, może zacznijmy właśnie od tego dzielenia, bo jak wyjaśniał e, doktor Paweł Grzesiowski, który jest ekspertem Naczelnej Rady Lekarskiej do spraw mówi on, nie chodzi o to, żeby nie wpuszczać osób niezaszczepionych. Zaszczepieni mogą być zwolnieni z pewnych ograniczeń, a niezaszczepieni muszą na przykład mieć test negatywnym, z negatywnym wynikiem lub maseczkę. To nie jest nowa droga do dyskryminacji czy segregacji ludzi, ale dbanie o bezpieczeństwo. My rozmawiamy o bezpieczeństwie i tym, żeby koncert nie skończył się w szpitalu.
Problemem dyskryminacji byłoby chyba właśnie to, gdyby organizatorzy tego festiwalu nagle mieli wybrać te dwieście pięćdziesiąt osób na jakiej właściwie podstawie. Zakładamy, że jednak więcej osób chciałoby wziąć udział, które nie byłyby zaszczepione i nie, nie wiem, jakie miałoby być tutaj kryterium. Wypuszczać z kolei oddzielne bilety dla osób zaszczepionych i niezaszczepionych. Tutaj dopiero ktoś mógłby powiedzieć, że hej, ale czujemy się trochę gorsi. Naprawdę jestem w szoku, że Kazik, który jest po tej... Czy, czy jestem w szoku?
Nie, no trochę jednak jestem, bo szczepionki to jest temat, który w naszym kraju, no nie wiem, wydawało mi się, że to jest domena naprawdę jakichś totalnych hezbinów, którzy chcą sobie podnieść zasięgi i właśnie albo Edyta Górniak, albo Iwan Komarenko. Tymczasem ta fala jakby antynaukowego, zdrowego rozsądku, oczywiście w ogromnym cudzysłowie, zatacza coraz szersze kręgi. To nie jest niestety kwestia zdrowia osobistego. I Kazik, który zawsze ujmował się właśnie za tym przeciętnym człowiekiem, który zawsze w swoich tekstach miał coś takiego, że jednak ludzie z różnego tła, o różnych poglądach mogli się z nim identyfikować, nagle tutaj zasłania się tym sloganem o tym, że dalej chce łączyć, a nie dzielić, podczas gdy tak naprawdę daje platformę do rozpowszechniania się bardzo, bardzo szkodliwym poglądom, które uderzą właśnie w najsłabsze osoby w naszym społeczeństwie. W największej grupie zarażenia są, zagrożenia są osoby starsze. Nie chodzi tutaj o zdrowie osobiste, ale zdrowie publiczne, o jakieś dobro wspólne. No po prostu nóż mi się w kieszeni otwiera, jak widzę takie skrajnie nieodpowiedzialne wypowiedzi od człowieka, który ma naprawdę ogromny zasięg, cieszy się jakimś autorytetem, czy słusznie w ostatnich latach to już można by deliberować, ale jednak no, no dramat.
Tutaj mamy dopiero sezon letni, sezon festiwalowy. Wchodzimy w te szczepienia różnie, czasami bywa, bywa z tym różnie, no zresztą sami wiecie. I powinno nam zależeć na tym, żeby jak najszybciej zdobyć tą masową odporność, żeby zdążyć przed jesienią, kiedy nadciągnie prawdopodobnie czwarta fala, móc normalnie wejść już w dwa tysiące dwudziestym drugim na pełnej w te wszystkie festiwale.
Mi się wydaje, wiesz, że to jest ten pokutujący centryzm, który w niektórych sytuacjach jest po prostu zgubny. Nie można po prostu mieć trochę odporności populacyjnej. No, bo, no nie, to jest wóz albo przewóz. Są takie sytuacje, w których nie można siedzieć okrakiem na płocie i to jest jedna z nich. Dalej, tak, to pojęcie apartheidu, które tutaj zostało użyte, dotyczące oczywiście podziałów rasowych w Republice Południowej Afryki.
Czytając coś takiego, można się, można sobie pomyśleć, okej, Kazik nie ma pojęcia na ten temat. Nie wiem, słyszał gdzieś pojęcie apartheidu, nie, nie wczytywał się kompletnie. No, użył takiego porównania, bo, bo ma barwny język. A jednak jak się okazuje z wywiadów z nim, pojęcie na temat Republiki Południowej Afryki i apartheidu jakieś ma. Pojawia się w koszulkach wojen burskich. Na dodatek wypowiadał się ostatnio na temat Janusza Walusia, więc Kurczę, z jednej, z jednej strony człowiek chyba, chyba ma pojęcie na temat tego apartheidu, historii Republiki Południowej Afryki, a z drugiej strony użyła go w taki lekki sposób, w takim kontekście kompletnie niepasującym, nie mającym jakiegoś przełożenia logicznego. Apartheid wynikał z rasy, wynikał z tych podziałów rasowych. Rasy sobie nie wybierzesz. Apartheid polegał na, na wyburzaniu domów osób ciemnoskórych pod zabudowę domów osób białych, na edukowaniu osób ciemnoskórych wyłącznie do prac fizycznych, czy zabraniając im w ogóle głosowania i, i tak dalej. I używane jest to w, w kontekście właśnie takim jak ten. Nie mówiąc o tym, że, że Kazik właśnie wypowiadał się na temat R P A ostatnio, stwierdzając, że, że Polska to piękny kraj, jeden z najpiękniejszych, może równie piękny jest R P A. Dziennikarka zapytała go, co w takim razie sądzi na temat Janusza Walusia. Chciałbyś może opowiedzieć o, o tym panu?
Kim jest Janusz Waluś? Janusz Waluś jest bohaterem kibiców Legii Warszawa, a także imigrantem, który choć urodził się w Zakopanem, w osiemdziesiątym trzecim roku wyemigrował właśnie do R P A i tam bardzo szybko zaprzyjaźnił się z konserwatywnymi, radykalnie prawicowymi politykami i przez radykalnie prawicowych mam na myśli takich, którzy lubią czerwoną flagę z białym kółkiem po środku, a w tym białym kółku są jeszcze takie czarne symbole. Jeden czarny symbol, taki trochę powykrzywiany. No i Janusz Waluś zamordował w latach dziewięćdziesiątych Chrisa Haniego, przywódcę A N K.
Hinduistyczne. Południowoafrykańskiej Partii Komunistycznej.
Janusz Waluś na początku lat dziewięćdziesiątych zamordował Chrisa Haniego, który wracał akurat z zakupów świątecznych z młodszą córką. Hani był jednym z najpopularniejszych polityków południowoafrykańskich. Mówiło się wręcz, że może rywalizować z Nelsonem Mandelą o przywództwo w partii. Jak uważał zleceniodawca partii konser- były lider partii konserwatywnej Clive Derby Lewis, śmierć Haniego miała się przyczynić do zawieszenia negocjacji w sprawie właśnie zniesienia apartheidu. Akurat historia tak chciała, że stało się wręcz odwrotnie i ogromne oburzenie społeczne jeszcze bardziej przyspieszyło pewne zmiany społeczne wbrew intencjom e, autorów tego zamachu. Waluś wprost mówi, że dokonał morderstwa z przyczyn rasistowskich i ideologicznych. Został skazany na karę śmierci razem z Clive'em Derby Lewisem, po czym kara śmierci, gdy została zniesiona przez R P A, została zamieniona na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Starał się wielokrotnie o zwolnienie warunkowe, jednocześnie absolutnie odmawiając żałowania za swoje winy. No Kazik dosyć niefrasobliwie stwierdził, że no Waluś mógłby już wyjść z więzienia, bo swoje chyba odsiedział.
I swoje wycierpiał.
Jestem przeciwnikiem kary śmierci. Jestem przeciwnikiem kary dożywotniego pozbawienia wolności, jeśli możliwa jest resocjalizacja. Karę <laughs> więzienia nie postrzegam właśnie jako karę, tylko mechanizm izolacji od społeczeństwa niebezpiecznych jednostek, podczas gdy, jeśli to możliwe, odbywa się ich resocjalizacja. Ale nie możemy mówić o resocjalizacji gościa, który cały czas twierdzi, no ta, zrobiłbym to drugi raz, prawda?
No i w tymże wywiadzie Kazik stwierdził, że nie tylko Waluś swoje odsiedział, swoje wycierpiał, ale na dodatek, no niby, niby tak, niby zabił, ale no wiadomo, komunizm, nie? A on jest ostro przeciwko socjalizmowi, więc super argument, nie?
Tak, odmienne poglądy polityczne, jak się okazuje, usprawiedliwiają mord jako język wywierania nacisków politycznych. I okej, tutaj ktoś pewnie zaraz powie, ej, ale komunizm ma tyle ofiar na swoim koncie. Proszę, nie róbcie tego. Naprawdę, jeśli uważacie się ty, za tych zdrowo, logicznie myślących, zastanówcie się, dlaczego na przykład Chris Hani miał takie, a nie inne poglądy i w jakiej sytuacji był on i ludzie, których reprezentował.
Pora zbliżyć się do jakiegoś podsumowania. Trudno mi inaczej określić Kazika niż jako po prostu hipokrytę w tej sytuacji. Na, na wielu różnych poziomach. Na twierdzeniu, że chce dobrze dla innych, a jednocześnie przyczyniając się może do tego, że dłużej nam zajmie wychodzenie z, z kryzysu, z tej patowej, pandemicznej sytuacji. Z drugiej strony używa takich określeń jak właśnie apartheid, gdzie odnosząc się do apartheidu bezpośrednio próbuje usprawiedliwić człowieka, który się chciał przyczynić do jego trwania w Republice Południowej Afryki.
Po prostu mogę się tylko, tylko z tym zgodzić. Mamy nadzieję, że w kolejnym Szybkim Strzale zobaczymy się przy jakichś bardziej pozytywnych informacjach i nie będziemy musieli się zrzymać, tylko opowiemy wam o czymś ciekawym, podzielimy się czymś fajnym.
Dokładnie. Tymczasem, jeśli macie chwilę, jeśli macie czas, zawsze możecie sprawdzić dwa poprzednie odcinki Szybkich Strzałów. Mówiliśmy o merchu Rammstein albo o kryptosztuce Nergala, więc tematy może już nie aż tak bieżące, ale wciąż myślę straciły na tym interesującym aspekcie. A tymczasem nowe materiały już wkrótce. Sprawdzajcie nasze sociale. Możecie wjeżdżać już na Discorda bez, bez obaw, bez przechodzenia podwójnej weryfikacji na Facebooku. Link w opisie i słyszymy się, widzimy się niedługo.
Chcemy łączyć i dzielić. Cześć.